Kazimierza Barczyka pamiętam z okresu pierwszej Solidarności osiemdziesiątego pierwszego roku, osiemdziesiąt, przełom osiemdziesiąty, osiemdziesiąty jeden. Ja byłem wtedy wiceprzewodniczącym Solidarności w Małopolsce. Całą swoją aktywność i pasję poświęcił samorządowi. No stąd to Forum Małopolskie, stąd jego funkcje też i w Sejmiku Województwa Małopolskiego. Dobro publiczne jest dla niego taką nadrzędną wartością i rzeczywiście, no jak każdy polityk ma oczywiście własne ambicje, własne ego rozbudowane, ale potrafi to łączyć z realizacją zadań istotnych dla, dla życia społecznego. Więc to jest rzeczywiście umiejętność. No a poza tym jest człowiekiem, który, który łatwo nawiązuje kontakt, który, który jest ciekawym rozmówcą, dobrze i godnie prezentuje Małopolskę na zewnątrz. No oczywiście też miał w swojej karierze przecież tam stanowiska w Warszawie, ministerialne, prawda, więc jakby przeszedł przez różne szczeble władzy. No i dobrze, że teraz ten czas poświęca dla Małopolsce. Myślę, że jeszcze dużo zadań go czeka do realizacji.